Ja się urodziłem na Bałutach i to jest taka dzielnica, która się wiele nie zmieniła. I właśnie w czasie, kiedy robiliśmy ostatni film, czyli Strzemińskiego, w wolnych chwilach sobie tam chodziłem na spacery i oglądałem takie moje stare zaułki. Staram się znaleźć czy wrócić do takich śladów. Stąpam po swoich śladach z młodości. No ja powracam tutaj <clears throat> ze względu na nostalgię, ze względu na to, że to tutaj się ukształtowałem. Te budynki otaczały mnie, do tej właśnie Imki chodziłem jako młody człowiek na basen, jeszcze jako dziecko, a potem jako młody człowiek taki, powiedzmy już trochę bardziej dojrzały do dyskusyjnego klubu filmowego, który był tam. Film był w części zrealizowany w Łodzi, ponieważ szukaliśmy plenerów łódzkich, takich miejsc charakterystycznych, które można było znaleźć tylko tutaj. Natomiast część zdjęć zrobiliśmy w Warszawie ze względu na to, że stamtąd jest ekipa, stamtąd są aktorzy, tam też zbudowaliśmy dekoracje w studio. Znaleźliśmy właściwie wszystkie obiekty, których poszukiwaliśmy. Dzięki oczywiście wielkiemu wkładowi Marka Warszewskiego, który był naszym scenografem. Marek Warszewski kończył łódzką szkołę, Akademię Sztuk Pięknych. Dlatego był świetnie zorientowany w różnych zakamarkach i zakątkach Łodzi. No i to dzięki niemu ten obraz stał się taki pełny i taki spójny. Stosunkowo niedawno robiłem tutaj film Stuhra Obywatel i jak zawsze była to ogromna przyjemność. Mieszkańcy Łodzi nie są zmęczeni filmem, nie, ciągle ich to jakoś fascynuje i pomagają nam.
Gdyby był pan reżyserem na jeden dzień, jakie miejsca w Łodzi by pan polecał na
Miejsca, no na pewno takie dziewicze, no jak tutaj, no praktycznie jeszcze nie przebudowane, bo to zostawia ten charakter Łodzi.
Łódź cała się składa z takich ciekawych miejsc, takie opuszczone kamienice i w ogóle bardziej ja bym szła w te desenie, takie opuszczone, stare miejsca.
Jeżeli to miał być film taki bardziej stary, czyli wojna i tak dalej, no to Włókienniczą. A jeżeli coś bardziej nowoczesnego, no to manufaktura, te miejsca bardzo fajne.
No, fabryki.
O, fabryki, tak.
I myślę, że Łódź jest bardzo filmowym miastem, naprawdę.
Fantastycznie, że jest jakaś instytucja, która jest związana z miastem, w którym chcemy zrobić film, do której się można zwrócić o pomoc, która nam pomoże z miastem się skontaktować, która będzie stała po naszej stronie. Wydaje mi się, że to są najważniejsze sprawy.